Cześć, w tym filmie odpowiem na pytanie, czy post przerywany, czyli intermittent fasting, rzeczywiście wprowadza organizm w stan głodu i czy spowalnia metabolizm. Zapraszam.
Daję mnóstwo skutecznych i praktycznych porad, więc subskrybuj mój kanał i naciśnij dzwonek, by być na bieżąco z kolejnymi ważnymi nagraniami. A jeżeli chcesz wygrać mojego ebooka, wystarczy oprócz subskrybowania mojego kanału polubić ten film i napisać w komentarzu, co Ci się w nim podobało lub o czym mógłbym nagrać następnym razem.
A więc tak, po kolei. Stan głodu to stan, kiedy Twój organizm nie ma za bardzo skąd czerpać energii. I teraz pójdźmy w to dalej. Jeżeli jesteś na przeciętnej diecie, gdzie jesz na przykład co trzy godziny, przypominam, że jedzenie to jest dostarczanie kalorii, a dostarczanie kalorii to jest na przykład picie kawy z mlekiem i z cukrem, to jest jedzenie jabłka i tak dalej. Czyli za każdym razem, jak dostarczasz kalorii, to jesz. I jak jesteś na przeciętnej diecie, kiedy jesz co dwie trzy godziny, czyli dostarczasz kalorii tak naprawdę przez cały czas, twój organizm adaptuje się do tego, że korzysta z energii zewnętrznej, z tego jedzenia, które dostarczasz. I jeżeli mamy sytuację, że przestajesz jeść na dłuższy czas niż na przykład trzy godziny, jak zjesz zwykle, to wtedy rzeczywiście twój organizm spowolni metabolizm, dlatego że nie ma energii z zewnątrz, z tej, z której korzystał. W związku z tym, że często jesz, twój organizm nie za bardzo potrafi korzystać z tkanki tłuszczowej, czyli energii zapasowej, czyli tych zasobów energetycznych, które ma zgromadzone. Teraz odwracamy sytuację i wchodzimy w post przerywany, czyli intermittent fasting. Na samym początku, kiedy trwa proces adaptacji, czyli te pierwsze dwa cztery tygodnie, twój metabolizm rzeczywiście może troszeczkę zwolnić, dlatego że będzie się przestawiał na pobieranie energii z tkanki tłuszczowej, ale po tym okresie adaptacyjnym twój metabolizm wzrośnie, dlatego że tej energii zapasowej organizm ma dużo, szczególnie osoby, które mają nadwagę bądź otyłość. Czyli teraz odpowiadając na pytanie, czy intermittent fasting, czyli post przerywany, wprowadza organizm w stan głodu? Teoretycznie w procesie adaptacyjnym może tak być, ale po tych dwóch, czterech tygodniach już nie ma opcji, żeby tak było, dlatego że każdy z nas tkankę tłuszczową ma, czyli organizm ma skąd czerpać energię, czyli nie musi spowalniać, bo cały czas dostęp do energii ma. Twój metabolizm spowalnia wtedy, kiedy przyzwyczajasz go do tego, że jesz często i nagle przestajesz jeść, wtedy rzeczywiście ten metabolizm może Ci spowolnić. Krótko, prosto i na temat. Mam nadzieję, że Ci wyjaśniłem tę kwestię. Jeżeli uważasz, że to wideo może komuś pomóc, bardzo proszę udostępnij. Jeżeli masz do mnie pytanie, zostaw komentarz bądź napisz do mnie prywatną wiadomość, ja Tobie bardzo chętnie pomogę i do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Hej!